Witam serdecznie. Wróciłem niedawno z Chorwacji. Tam różne specjały próbowałem, ale jeden najbardziej przypadł mi do gustu. Była to zupa krem z krewetek. Spróbuję dzisiaj ją zrobić. Znalazłem jakiś taki dobry przepis chorwacki, przetłumaczyłem go na polski i będę tu pichcił razem z Wami. Zapraszam. Do przygotowania naszej zupy krem z krewetek potrzebny nam będzie 600 g obranych krewetek z ogonkami, jedna marchewka, jedna papryczka chili, 3 ząbki czosnku, 50 ml białego wina, 4 gałązki selera naciowego, kilka gałązek pietruszki, sól, 1 pomidor, 10 ziarenek pieprzu, sok z połowy cytryny, 50 ml oliwy, 800 ml wody, 3 łyżki śmietanki, takiej 30%. No, naszą zupę krem z krewetek pałaszować będziemy ze zgrillowanymi tostami. No to zabieramy się za robotę. Mamy pietruszkę, kilka gałązek. Te same te gałązki bez liści obrywamy, wrzucimy do garnka. Zostawimy kilka tylko tych liści do przybrania później naszych talerzy, miseczek. To też do pozostałą część do garnka. Marchewkę też tak byle jak pokroimy. Tu będziemy gotować po prostu wywar. Podobnie z selerem. Pomidora. Obetnę tu końcówkę na pół i do garnka. A z krewetek, słuchajcie, poobrywam ogonki i będę wrzucał do garnka. Niech one się gotują. Później będziemy tak ten wywar odcedzać. Wiecie, jakbyśmy mieli świeże krewetki, to całe pancerzyki byśmy tutaj dodali, żeby one się tutaj w tym wywarze razem z warzywami gotowały. A tak to mieliśmy mrożone. Ja je wcześniej rozmroziłem, pod wodą je po prostu zimną przelałem, oczyściłem, pozbyłem się tutaj tych resztek przewodu pokarmowego, a ogonki tutaj teraz, jak widzicie, wrzucam. Natomiast samo mięsko będziemy później smażyć. No, ogonki mamy w garnku. Teraz jeszcze ziarenka pieprzu, pół papryczki chili. Całość zalewamy wodą.
No i wstawiamy na gaz i będziemy to gotować tak gdzieś, ja myślę, 40 minut, żebyśmy uzyskali fajny taki wywar. No, wstawiliśmy garnek na gaz. Teraz sobie przygotujemy tutaj na desce pietruszkę, którą na koniec po prostu ozdobimy naszą zupkę. Teraz czosnek sobie leciutko przesiekam, to będzie później blendowane, to nie zależy nam na jakimś super delikatnym, drobnym kształcie. Mogą być takie plasterki. Będzie chwilę tylko smażone. Dobra. Pozostałe pół papryczki, które nam zostało, też sobie przesiekamy. Ja lubię pikantne, to wykorzystam też nasionka, ale jak wolicie mniej pikantne, no to tych nasionek można się pozbyć. No, minęło 40 minut, jak ten wywar nasz się gotuje. Teraz go trochę dosolę i zajmę się smażeniem tutaj pozostałych rzeczy na patelni. No, pod patelnią włączyliśmy gaz. Teraz wleję te 50 ml oliwy. No, ok. Na początku na patelnię dodaję przesiekaną naszą papryczkę chili i ją w oliwie przesmażymy. To trwa dosłownie chwilę. Jeszcze chwilę, lunie, parę sekund i na patelnię wleci czosnek. Teraz dodamy posiekany czosnek. Jego też smażymy chwilę, dosłownie gdzieś z 15-20 sekund, aż poczujemy jego intensywny taki aromat, bardzo przyjemny. No, to teraz dodajemy krewetki. No, krewetki smażymy krótko, gdzieś około 2 minuty. Poczekamy na jednej stronie, one nam zmienią kolor na taki lekko pomarańczowy. O, widać, że już tak zaczyna się robić. I za chwilę przemieszamy. Jak one nam się podsmażą, to wlejemy na patelnię wino. No, przemieszajmy. No, minęły te 2 minutki. To teraz podlewamy te krewetki winem.
I podgrzewamy po prostu teraz zawartość tej patelni do momentu, aż alkohol nam wyparuje. Poczekajmy, zredukuje się nam ten płyn i będziemy te krewetki z tym czosnkiem i z papryczką mieli już gotowe. No dobra, te krewetki z winem traktowaliśmy na patelni gdzieś z 2 minutki. Alkohol już zapewne nam wyparował. Wyłączamy patelnię i teraz będziemy to wszystko blendować. No słuchajcie, to teraz ja przelewam nasz wywar, przecedzam po prostu przez takie sito do kielicha blendera. Ok. Dobra. Teraz z tego wywaru musimy wybrać marchewki, które nam się tutaj gotowały i przerzucić też do kielicha blendera. Będziemy je blendować. No i teraz krewetki z patelni przełożymy też do kielicha tego blendera. Hop. O, kilka krewetek odłożę tutaj do miseczki, później one w całości trafią do miseczek do zupy, a pozostałe do blendera. O, i do blendera też przelejemy pozostały ten na patelni soczek. No i całą zawartość patelni mamy już tutaj w blenderze. Teraz wciśniemy sok z połowy cytryny. No to teraz blendujemy. No ja do tej zupy tak doleję 3 łyżeczki śmietanki. Jeszcze raz zblenduję i zupa będzie gotowa. Gotowa. No, naszą zupę mamy gorącą. Przeleję ją do miseczki. Ale pachnie nam tutaj. Przerzucę tutaj 4 krewetki. O. Sypnę troszeczkę dla ozdoby pietruchy. Gotowe do szamania. No, moja zupa krem z krewetek z przepisu chorwackiego jest w miseczce. Ja kosztuję. Rewelacja. Taką jadłem. Rewelacja. Kochani, polecam, bardzo mocno polecam. Wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.